To chyba jeden z najbardziej znanych motywów w grach komputerowych, jeżeli nie... Znaczy, no może nie najbardziej znany, ale na pewno jeden z lepszych. Witajcie, tutaj Cyro i zaczynam pierwszego flashbacka. Wiem, że miał być to Need for Speed Most Wanted, no niestety, tak jak już napisałem wcześniej, troszkę się skisiło, ale co ma wisieć nie utonie, jeżeli się teraz nie udało, to się uda kiedyś indziej. Postanowiłem, że będzie to Max Payne 2, The Fall of the Max Payne, moim zdaniem chyba, no do momentu, dopóki nie zagram trzecią część, najlepsza część Max Payne'a, lepsza niż jedynka i chyba, powiem szczerze, dla mnie jedna z takich najbardziej kultowych gier na komputery osobiste. No i bądź co bądź, ta gra została wydana w 2003 roku, mamy już rok 2012, więc sporo czasu minęło od premiery tej części, jednakże grafika jest naprawdę, powiem szczerze, jak na dzisiejsze czasy, jeżeli dać komukolwiek, to dopiero wchodzi w gry komputerowe, dać tą grę do zagrania, myślę, że graficznie powinna ta gra po prostu oszołomić. Jak tutaj widzicie, dopiero co zacząłem, nie ma żadnych plansz, które przeszedłem. Nie będę zaczynał od początku, bo początek to jest w sumie tak naprawdę tylko szpital, nic się tam takiego większego nie dzieje. Więc do zobaczenia za chwilę. Przechodzimy od razu do akcji, czyli do można powiedzieć, do firmy sprzątającej. Więc zapraszam i do zobaczenia. A więc witajcie z powrotem. Zaczynamy pierwszy rozdział historii, no już troszeczkę starszego Maxa. Co to było? Oczywiście nieodłączną częścią opowieści Maxa Payne'a były właśnie te
I had wanted to be punished for what I had done, but Alfred Woden had kept his word. With his influence, ridiculously, I had emerged from my history of violence unscathed.
zastępujące filmiki elementy komiksów, w których nasz główny bohater Max Payne opowiadał właśnie w bardzo, moim zdaniem, charakterystyczny i jak dla mnie charyzmatyczny sposób.
A hero. I didn't thank him. I couldn't stomach it. I left the DEA. I went back to where I had started out, back to the job, the NYPD.
Reported shots fired in the warehouse there, acknowledged.
It's mine. I'm on it.
Max jedzie w sumie tylko po co? No,
10-4.
It wasn't a call for a homicide detective, but I knew the address.
zobaczyć, co się dzieje w
The warehouse belonged to Vladimir Lem.
pewnym magazynie. Jak się później okaże, w magazynie panowie sprzątacze zajmują się naprawdę sprzątaniem.
He was connected to organized crime. We went back a while, like brothers caught on opposite sides in a civil war.
Ale to zaraz, za chwilę.
His words.
Od razu przepraszam za rozdzielczość, ale jakbym uruchomił tą grę w wyższej rozdzielczości, byłoby wszystko rozciągnięte, ja tak też próbowałem już wcześniej. W takiej rozdzielczości gra się najlepiej, gra najlepiej wygląda.
I need backup. Unknown number of armed perps inside. Possible hostage situation.
10-4, backup is on its way.
I'm going in.
Oczywiście. Wchodzimy. No. No w porównaniu z Maxem 1 oczywiście, no graficznie się wszystko zmieniło. Max już nie ma tego...
With no way to deal with the past, I kept my eyes on the road, off the rearview mirror and the roadkill behind me.
Wręcz.
I chased lesser mysteries, other people's crimes.
Max nie ma wreszcie już takiego bardzo charakterystycznego z pierwszej części uśmiechu. Zastąpił go, no, można powiedzieć, prawdziwy, żywy facet, jak tutaj widać. No oczywiście skoki różne inne, tam sobie odpuszczam. Co jest charakterystyczne dla tej serii, nasz główny bohater ciągle w myślach relacjonuje i opowiada nam swoje przemyślenia, to co się stało, jak myśli. Co osobiście mnie nie bardzo... Znaczy mi się bardzo podoba. To jakieś takie... Ale nie o tym mowa, musimy jak najszybciej przejść do akcji. O, mamy pana od brudnej roboty.
NYPD!
Whoa, easy, officer, easy. Just cleaning the place.
<laughs> Na pewno.
Come on, officer, it's all legit. I work for the Squeaky Cleaning Company.
You didn't hear anything suspicious just now?
No, no. Oh, wait. <laughs> You mean the gun workshop upstairs?
Take me there. Move.
Sure, officer, if that's what you want. You know, officer, you cops got it easy.
Oczywiście Max ze swoją berettą.
All you have to do is go to the crime scene and look around.
W trzeciej części Max Payne'a zostało to troszeczkę, ta broń została zastąpiona, to mi się zdaje, że to jest taka lekka aluzja też do
We're the ones who have to clean up that mess, brains and guts and shit.
Detective.
pierwszej, znaczy do filmu.
DT, huh? You know what I mean.
Też tam była całkiem inna broń, to nie była beretta, to była całkiem inna broń.
<laughs> You get the credit, what do we get?
Right.
<laughs> Oh, yeah, you know what I'm saying.
Ale to już tam to się da wybaczyć w sumie twórcom. Dopóki nie zagram trzeciego Maxa, to nie będę wiedział tak naprawdę, jak to wszystko tam wygląda po tych pierwszych 15 minutach, które obejrzałem. Naprawdę mi się gra spodobała i do premiery naprawdę jestem wręcz rozpalony do czerwoności, czekam na tą grę.
After you, detective.
W ogóle w tym roku naprawdę dużo gier jest takich.
Oh, detective, I've got something for you.
Oż ty.
Guess maybe you should frisk you dumb son of a bitch.
I lecimy. Uuu. No o Jezu, zapomniałem, że to się kontrolem skakało chyba. O. Takie różne triki, ale to... O, i teraz... Nie, to shiftem się robiło. A.
Właśnie to, co w tej części dla...
The perps were masquerading as cleaners.
No, czyszczą, oczywiście. To, co mi się właśnie w tej części najbardziej spodobało, to było to, że o ile w pierwszej części wszystko to tak wyglądało troszeczkę sztuczniej, nie było to jakieś takie... Jak tak sobie po jakimś czasie usiadłem sobie znowu do pierwszej części. Pierwsza część nie była dla mnie aż taka zaskakująca, super ekstra, no. Nadal oczywiście moment, w którym przychodzimy do domu, a w domu leży nasza żona i córka. O, zaskoczyłem. Tutaj od razu głos w stronę osób, które mówią, że po kilku strzałach w ciało przeciwnika, przeciwnik nie pada albo coś w tym stylu. No w każdym Maxie tak było, więc oczywiście jeżeli tu chodzi o Maxa trójkę.
Coffee's waiting in the van.
Tu poczekamy jeszcze, tam chyba już nic nie ma.
The hardware's in the van. You guys
Oczywiście to jest...
taken care of, we're done.
Okay, I'll round up the crew, make sure the cleanup's done.
To nie jest wcale aż taki super ekstra moment z gry.
Bodies, blood, prints, air, mags, empty.
No, może zrobimy trochę wybuchów. O, jak ładnie. Właśnie to też w drugiej części Maxa mi się bardzo podobało, czyli silnik graficzny, który był oparty na Havoku.
The room looked like gun storage, but it had been cleaned out.
Wszystko miało jednak taką swoją masę. Tutaj nie ma żadnych painkillersów. Przecież jestem uzależniony od nich. One muszą być. W tej grze tak naprawdę bardzo fajnie jest grzebać po wszystkich właśnie półkach, szukać różnych rzeczy, czy to ten...
The answering machine had a message on it.
Zawsze się coś znajdzie.
You've reached Annie Finn. I'm not here right now because I'm building some nasty things that kill.
No we wcześniejszych częściach było coś takiego, że
So leave a message after the You have one new message.
niekiedy jak odbieraliśmy telefon, pojawiły się scenki.
Vlad here.
O, Vlad is here, oczywiście.
Ah, man can dream.
Feel no fear, Vlad is here.
Sorry I couldn't be there as promised. Something's come up. Nothing to worry about.
Nasz przyjaciel, no który...
Keep an eye out for trespassers.
No, nie będę zdradzał fabuły, jeżeli ktoś nie grał. Ale jeżeli ktoś grał, to wie dokładnie, o co mi chodzi. Powiem szczerze, że Vlad to jedna z takich chyba bardziej charakterystycznych postaci w Max Payne'ie. Oczywiście nie licząc Mony Sax. <clears throat> Naszej przyjaciółki, do której później Max troszeczkę zbłądzi.
Enough chit-chat. Finish her!
Wait! The mob guys attacked us!
Oczywiście ktoś może mówić, że fabularnie ta gra nie jest wcale genialna, ale
I have no beef with you guys! You took them out! Listen, I work for Vladimir!
jeżeli chodzi o dozowanie napięcia, jeżeli chodzi o różne stany emocjonalne
Honey, you work for no one.
What do you want?
naszego bohatera i tak dalej,
We can...
NYPD, drop 'em!
to po prostu ta gra jest moim zdaniem genialna. Ma przekazać to, co ma przekazać, jest takim...
Finish her!
Oh, God, no!
Oj, przykro mi.
Like all the bad things in my life, it started with the death of a woman.
No, tak jak Max powiedział, znowu się zaczyna od tego, że kobieta ginie.
I couldn't save her.
Czy to nie smutne?
Dobra. O, tu mamy. O, wreszcie pierwszy shotgun. Saved off. Osobiście powiem szczerze, że shotguny w tej grze to są tak naprawdę służą tylko po to, żeby pokazać... O, zaraz wam pokażę, co pokazać. Tak ma pokazać w sumie... O jest. Oczywiście, tak jak powiedziałem, to jest... Od nowa zacząłem przechodzić tę grę. Nie wiem, dlaczego skasowałem save'a sprzed miesiąca, jak powtarzałem sobie tą część. Ale chyba wtedy też się nie spodziewałem, że będę w ogóle to nagrywał. Oż ty! Ale mnie tu wzięli od tyłu. No i właśnie to jest... Chowaj się! Dobra. Trzeba wziąć w ręce swoich dwóch przyjaciół. O, jest spokój. Z ratunkiem przyszły nam proszki na ból głowy. Powiem szczerze, że to też był bardzo charakterystyczny element Maxa. Czyli te proszki od bólu głowy. O ile w Maxie trójce to tam jak widziałem na niektórych filmikach to Max wręcz przesadzał z tym, ale to... Jeżeli mamy pokazać, że Max jest od nich uzależniony, no to dlaczego nie?
Finally.
No i się pojawia nasza druga bohaterka, czyli Mona Sax.
Mona?
Max, we gotta stop meeting like this.
No.
Mona!
Oczywiście drzwi są zamknięte.
If you think nothing can get to you, you're lying to yourself. At best, you're temporarily dead. A lightning bolt can reanimate you without a warning.
Uciekaj! Tędy zrobimy. Właśnie, co jeszcze było w tej części akurat charakterystyczne, to to, że bullet time troszeczkę był na innej zasadzie. Nie regenerowaliśmy go tylko i wyłącznie poprzez strzelanie do przeciwników, ale także on się sam w pewnym czasie po prostu regenerował.
My backup had arrived, but the cleaners were slipping away, making a run for it.
Oczywiście niektórzy mówili, że to jest troszeczkę już tam, że to jest błąd i tak dalej, ale czy to jest błąd? Mi się zdaje, że to jest o wiele lepsze. Do tego w nowym Maxie postanowiono, że twórcy zrezygnują z używania granatów jako odrębnej broni. To też, o, takie różne. To też mi się osobiście podoba, bo troszeczkę przeszkadzało mi to, że muszę, żeby użyć granatu czy mołotowa, musiałem się przełączać.
O, po ostatnim... Właśnie, to też było nowość w Maxie, czyli ostatni zabity przeciwnik nie musiał się kończyć takim tym efektywnym, znaczy nie efektywnym, efektownym, takim lotem do tyłu, że on umiera. Tylko mógł się zakończyć tym, że jeżeli mieliśmy włączony bullet time, po prostu Max robił taką efektowną, wręcz takie przeładowywanie broni. Co mi się bardzo podoba, chociaż teraz już takiego wrażenia nie robi, jeżeli Max tak naprawdę każdą bronią robi to samo. Chociaż tak w sumie można powiedzieć, że trochę takie to dziwne, że taki zwykły policjant jak Max Payne robi takie rzeczy, no ale...
Max!
Oczywiście panowie z policji jak zwykle bardzo dobrze strzelają.
You all right?
I'm okay, damn it.
Hey, we're working together.
You got sloppy, Payne. You screwed up.
No to może to przewiniemy, bo to jest już w sumie rozmowa z detektywami. No to może jeszcze jedną planszę tak szybko przejdziemy. Criminal Mastermind. To chyba będzie ten etap, w którym spotkamy po raz pierwszy Wladimira Lema.
I needed to talk to Vlad.
Tak, dokładnie. Jedziemy do jego
Vlad! Max!
restauracji, która się nazywa Wódka Borka.
911! Bad guys with big guns!
Co ciekawe, jeżeli
They've got me pinned down in the entrance hall. Could use some help!
ktoś
Could use it now!
mógł... Można powiedzieć, że już od razu było wiadomo, jeżeli ktoś
I had to find another way to reach Vlad. No time to call backup.
widział w pierwszym etapie, to już było wiadomo,
My case had a life of its own. I got in through the back door.
że tutaj coś ten... Jeżeli już ktoś teraz zobaczył, już od razu można było zobaczyć, że
Memories of my previous visit here lurked in the shadows, a musty smell under the coat of new paint.
coś pan Vlad będzie miał za uszami.
Ladies and gentlemen, allow me to present Max Payne, New York's finest, with the biggest mobster body count ever.
Jak na razie jeszcze nic nie wiadomo. O, tutaj będziemy mieli małą wojnę między
Dearest guest, prepare to die. Max, I'd love to come and welcome you, but I'm busy dodging bullets and hiding under a desk at the moment.
Włochami a Rosjanami. Człowieku, weź się.
Vlad, shut up and stay alive. I'm coming.
Dokładnie. Weź się, człowieku, przymknij.
Max, you heard him. He's coming for you.
Taki typowy człowiek, który dużo gada. O, nawet nie wiedziałem, że już Ingrama mam.
Max, these wise guys are really lousy shots.
Ale to...
You should have no trouble taking them.
He's coming! He's alone!
Stop him! How do you like it now?
Właśnie kolejna nowa rzecz w Max Payne to to, że niekiedy, chyba 3 razy w tej grze dostajemy możliwość posiadania jakichś towarzyszy broni.
You Max Payne.
Towarzyszy broni.
Afraid so.
Max! I'm Mike, Vladimir's friend. You are the sheriff.
Bardzo fajnie, cieszę się.
How about making me your deputy?
Let's go bail out your boss before he talks us all to death.
Mamy dwa... Powiem szczerze, dual gramy aż mnie tak nie rajcują, jak kiedyś, ale to
That's right. They asked for it.
też bardzo bardzo charakterystyczny dźwięk w dwójce, czyli Kapitan Baseball Bat Boy.
Just follow the trail. Very good show. Very fun. Baseball bat.
Później też się coś tam pojawi właśnie z tą bajeczką.
Apocalypse now. Got some heavy shit here.
Zobaczymy, co tu się dzieje.
Tone it down.
Ojej, tutaj są...
Just take everything. Leave them nothing. Be on the lookout.
Uwaga, 3, 4, hop!
The Russian.
Winterson would have found a way to do this nice, neat, and clean. Logic told me backup should be on its way.
Jakby tacy policjanci chodzili po naszych ulicach, wyobrażacie to sobie?
Someone must have heard the gunfire. Logic was such a liar.
O, dostaliśmy digla. Nie, amunicję do digla. A to tam w sumie.
Teeth. The whole shit.
O. Mamy 6 painkillerów. No, powiem szczerze, że się tutaj akurat w tym etapie się przydadzą. O, nie, może shotgun. O, dobra, niech będzie shotgun.
More of them.
Może zapiszemy? Że ja nie wiem, czy którym się to zapisywało. F5? F5, dobrze. Dobrze było. O. Teraz muszę uważać, bo oni chyba tutaj podejdą górą. Nie, tam tyłem. Oczywiście wchodzimy tutaj w wojnę między ruskimi a Włochami. Potem... Uuu. Troszeczkę. Nie będę zapisany dobrze na kartach historii tą śmiercią.
You can't hide.
Ale tam się trudno. I dobrego miałem nosa, żeby zapisać. Jest jeden etap w tej grze. O Jezu, ale ścinka. Nie, to nasz. Poczekajcie, sprawdzę, co to jest i zaraz do was wracam. Którego bym hotkeya nie ustawił na tworzenie tego filmiku, to i tak jest źle. Więc w sumie to... Czy to będzie... Po prostu chodziło... Jeżeli ktoś... Znaczy może teraz, jeżeli ktoś się zastanawiał, dlaczego przerwałem. Po prostu miejsce na dysku się skończyło. O, dobra, już po nich. Spróbujemy to w jak najszybszym tempie przejść, żeby jak najmniej miejsca na dysku zawalić. Potem jednak to trzeba jakoś edytować. Właśnie, limit 8 painkillerów. Czy dobrze? Mi się zdaje, że dobrze, no. Te painkillery dużo życia nie dają.
Uważaj, Max, bo to wybuchnie.
Max, my friend, it was fun for a moment, man.
Właśnie zdobyliśmy Mołotowa. Zaraz wam pokażę nawet, jak to tutaj działa.
But my gun doesn't have unlimited ammo. If you can, hurry.
No dobrze, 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 Vlad, spokojnie. O, i teraz o, się pobawimy trochę Mołotowem. Wow! Troszkę chyba odwaliłem kiszkę. Ale to się trudno. Oby tylko przejść to jak najszybciej. Już teraz robimy speedruna. Max!
Vlad wouldn't be able to hold on much longer, if it wasn't too late already.
No, pff. On sobie poradzi. Spokojnie. Tylko kurczę, gdzieś tutaj szło. Zapomniałem. Jak zwykle, kurczę, zresztą. Chyba tam. Te. Wow! Spokojnie, panowie. Uuu. Merry Christmas! Dobra, trzeba trochę... O, nasz przyjaciel zginął. Bawcie się! No. O dziwo, nie straciłem ani grama życia. Nie ma to jak lecieć z drugiego piętra. No, tu się już odzywa Vinnie Gognitti. Jak dobrze pamiętam, jak on się nazywał. O, używaj painkillersów, używaj, stary. Co też jest bardzo fajne w Max Payne, painkillery nie oddawały nam życia od razu, tak? Painkillery oddawały nam życie po jakimś czasie. O, wy tam jesteście, a to ja was z tego nie dosięgnę. A czy mam granaty? O, fuck, fuck, fuck. Cholera. Uj, kurczę, ewakuuj się! No dokładnie, tak, dokładnie, to właśnie to chciałem powiedzieć. O, fuck. Sam się podpaliłem. Albo to oni we mnie rzucili. No dobra. Będę musiał już kończyć. Nie dotrwałem. Zapomniałem zapisać. Jeszcze raz przechodzić tak trochę głupio. Ale mam nadzieję, że jakoś to się spodobało, jakoś to stykało. Tak jak już wcześniej powiedziałem, czekam na jakieś propozycje, komentarze.
Też mam nadzieję, że za 2 tygodnie coś wybierzecie z tej ankiety, która powstała w sobotę. No i tak jak już powiedziałem wcześniej, będę się starał nadrobić tego Most Wanteda. Jeszcze nie wszystko stracone, może mi się uda. Powiem szczerze, że może też by mi się udało jakoś skombinować, żeby nagrać to z PS2. Nie wiem, zobaczymy, jeżeli się nie uda z komputera. No to może tyle na teraz. Dziękuję wszystkim, którzy to obejrzą, którzy będą mieli cierpliwość, by to obejrzeć. I do zobaczenia za 2 tygodnie. Mam nadzieję, że już z waszym wyborem, a nie z takim awaryjnym wyjściem. Tak więc do zobaczenia i jeżeli chcecie, to tam nie wiem, czy łapka w górę, czy łapka w dół. Nawet mogą być same w dół. Tak więc jeszcze raz trzymajcie się i do zobaczenia. Lub do przeczytania. Trzymajcie się.